Cześć, mamy tam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony cacper dziewięć, witam w kolejnym odcineczku z Clash Royale, zwykłego Clash Royale. Także na samym początku chciałem was zaprosić na mojego Facebooka, link macie na dole w opisie, także zapraszam, jeśli chcielibyście coś do mnie napisać. I, i, i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj planuję ogólnie, bo ostatnio mało było mi legend, tak otworzyć Legendary Chesta, także zobaczymy, co nam z niego wypadnie. No i na początku oczywiście otworzymy sobie jakieś free chesty, yy, zobaczymy, czy będzie tutaj coś ciekawego. O, Ice Spirity, to dla nas jak najbardziej ciekawe. Dajmy sobie kilka donatów. O, jest bonus z Gold Chest, z Gold Chesta mogę umierać, że ktoś się bardzo cieszy tą. No i jeszcze mamy opening tej skrzyneczki z Classic Challenge'u, także zaraz zobaczymy, co nam tu wypadnie. I mamy siedemset dwadzieścia golda, tam chyba siedem albo osiem minus siedem raczej miałem. Mm, trzy razy trzy muszkieterki. No i dziewięć, dziewięć, tak, dwadzieścia siedem barbarzyńców. Mm, dobra, i, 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 i tu jeszcze ulepszymy sobie Mega Minion, bo to jest deck, który bym chciał, słuchajcie, teraz używać. Nie mam w nim żadnego, ale ten deck mi się bardzo przyjemnie gra i chciałbym go po prostu ulepszyć, jak tylko mogę, i zacząć nim grać, bo ten deck już się trochę jest niby dobry, trochę się już wypala na tej legendarnej arenie, już nie daje zbytnio rady. Także już przechodźmy do samego Legendary Chesta i uwaga, co nam tutaj z niego wypadnie. Że mam nadzieję, że przynajmniej coś dobrego typu Miner, a nie The Log. I... No, tak... Tak... No, powiedzmy niby fajnie, niby nie fajnie. Dobra, mamy Ice Wizarda, w sumie nie jest źle, ale jak mamy go na drugim levelu, to <laughs> wypadałoby go trochę używać. Gdzie jesteś, panie Ice Wizardzie? Mm. <laughs> W tym decku zamiast Mega Miniona, jakby to się sprawdziło. Bo tym deckiem naprawdę bardzo przyjemnie mi się ich gra. A zobaczę, bo ja lubię, stworzę własnego, ja lubię też patrzeć na deki stopki. Słuchajcie, ciekawe, chociaż teraz wiadomo, na odcinku nie będę, czy są jakieś fajne deki z Ice Wizardem, bo widzę, tu ma ktoś bardzo podobny deck. No po prostu ten deck jest teraz, kurde, na w topce, jest naprawdę bardzo dobry deck, słuchajcie. Ale spróbujmy sobie zaraz jeszcze, ulepszymy sobie tego Ice Wizarda, bo czemu by nie? Mamy Ice Wizarda, spróbujmy sobie najpierw tym deckiem zagrać na jakimś, wydaje mi się, Classic Challenge'u. I pogramy sobie chwilę tym deckiem i spróbujemy też z Ice Wizardem, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Także Classic Challenge'u zaczynamy już. Mm. <laughs> Jakiś eh, Hamat jeden zero pięć pięć z Born to Kill, z urodzonych do zabijania, tak? Tutaj w sumie mogłem lecieć, to miałem dobre karty startowe, ale trudno, dobra, ojejku, co to za jakiś mortar. Eee, zróbmy coś takiego. Mm, dobra, no. Ojejku, dobra, wszystko ładnie zafrizowane. Chociaż, no nie, no po co, po co on jeszcze Ice Spirita dopuścił to? Ale, no przyznam, koleś niezłe mi tu combo wywalił, ale to nie problem, my tu trutkę puszczamy i już jego komba, chociaż, no.
Panie kolego, o co chodzi? Co to za jakieś ofensywne mortary? Halo, halo. Dobra, jest, ojejku, ile ten mortar zadaje w ogóle. Masakra, kurde, nie spodziewałem się tego w ogóle. On z, nie, on nie wziął raczej tego z lustra. Weźmy sobie Ice Spirita jeszcze dopuśćmy, bo on jest, Mega Minion nie jest taki, oj, już nie zdąży Ice Spear dojść. E, no, zdążył, ale w sensie nie na czas. Dobra, dopuśćmy sobie kolektor. Dobra, niech będzie kolektor. Mm, to zbieramy sobie trochę eliksiru. Kurde, śmiesznie mi się... No, śmiesznie mi się gra, bo tu mam kurde tak pomniejszony strasznie ekran, żeby nagrywanie było, bo wcześniej grałem sobie na trochę większym, już ucinało ekran i eliksiru nie było widać. Teraz to już właśnie naprawiłem, więc teraz już powinno być wszystko dobrze. Okej, idealnie puściłem to, może nie idealnie, tam sek-, pół sekundy za szybko, ale to nic, nic się nie... Czy ten koleś naprawdę wie, jak skontrować moje wszystko? O Boże, masakra. Dobra, nie, ja mam inny pomysł, ja teraz sobie przeczekam, zostawiam nawet tego Gianta. No, zostawiam, niech on sobie tam ginie. A obaj teraz sobie po prostu marnujemy eliksir, trudno, niech ten Giant sobie oginie. <laughs> No, on jeszcze sobie wypuścił Spirita, spoko. Ja nic nie mam zamiaru teraz za bardzo dopuszczać. Okej, to sobie zapujemy. I ładnie został w miarę zdjęty ten mortar. No aczkolwiek to nie jest jednak to, co chciałbym tak jakoś bardziej uzyskać. No bez double elixir time no dużo nie zrobimy temu Inferno Towerowi, bo Inferno Tower strasznie kontruje ten deck. Nie tylko mocno, jest strasznie mocno. Dobra, Elixir Collector, tu już szykuję. Okej, tak się wycwanił kolega. Ja sobie puścił na tą stronę. Dobra, dobra, my poczekamy, my mamy czas. No aż trochę minie sobie ten, e, chociaż zawsze mogę zrobić coś takiego. Okej, idealnie. Okej, oj, zafrizało mi mojego minionka. A, jejku, za w odpowiednim momencie. Dobra, jest, w miarę udało nam się to wybronić, słuchajcie. Dobra, i teraz, ojejku, za szybko wypuściłem szybko. Puszczamy nasze combo. Mm, on ma na dwie rakiety naszą wieżę. Właśnie, więc niedobrze. Mm, musimy mieć koniecznie tutaj tutaj Ice Spirita, okej. Puśćmy sobie coś takiego i wydaje mi się, że Prince'a. Dobra, i teraz powinniśmy tylko Zapa w dobrym momencie skastować. I to będzie po prostu idealnie, chociaż nie, nie będzie idealnie. E, dobra, no jest, dobra, jest ładnie. O kurde, Delok, Delok, kto... Skąd on ma te karty tak szybko? Halo, co to jest za deck? O co chodzi z tym deckiem? Masakra, w ogóle nie, nie, to jest rakieta G G, no właśnie. E, thanks. Dziwny, w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje, no tu mnie koleś ograł, jak dziecko po prostu, także masakra, co tu się stało. No ten deck nie jest chyba zdrowy, muszę sobie wreszcie jakiś chyba deck z bowlerem zrobić, bo te bowlery to jest kosa na po prostu na tych gierkach, e, tutaj e, turniejowych, nie turniejowych, tylko na challenge'owych. A spróbujmy sobie może z tym Ice Wizem zamiast tą Megamina, chociaż coś czuję, że to jednak nie będzie takie dobre, jak powinno być, ale dobra, trudno. Mm, trochę nie farta tutaj mieliśmy, ale trudno, tak jak mówiłem, nic się nie stało. Leon, zobaczymy, co my tutaj z tym Leonem sobie ugramy.
Oj, panie Leonie, panie Leonie. Mm, John K. Max, w ogóle jakiś, o kurde, zjadłem eliksir, bo się zagadałem. Mm, okej, piecyk, no spoko, piecyk jest wkurzający, ale wydaje mi się, że nie będzie on aż takim problemem. Dopuśćmy sobie już muszkieterkę, że zdejmowała te Ice Spearsy, Ice, może Fire Spearsy. Bardzo często mi się to myli, jak sobie tak to mówię. Mm, wydaje mi się, że tu najlepszym rozwiązaniem będzie coś właśnie takiego. Te poisony są bardzo dobre. E, Ice Wizard, kurde, no mini P K, ten mini P K też jest bardzo denerwującą kartą. I tu chyba po... Ojejku, Poison zdjął mi całą tą masakra, całą muszkieterkę, nawet nie spodziewałem się tego, przyznam szczerze. Ale wyszło na plus, wyszło na plus, ja się cieszę, ja jestem jak najbardziej zadowolony. Zaraz lecimy kolejne combo z Giant, chociaż ten Ice Wizard nie, nie musi tu źle działać, mi się wydaje. Wydaje, że fajnie był latający Ice Wizard w ogóle, co to by było? To był jakiś, nie wiem, kurde, Ice Pterodactyl latający, jakiś lodowy, nie wiadomo co. Mm, nie wiem, nie mam pojęcia, co ja tu w ogóle tworzę. Mm, muszkieterka. Teraz nie powinien mieć mini P K, chociaż zaraz mu się pewnie odnowi właśnie, więc e, tutaj nie ma co wariować za bardzo. Przydałby się Price i Poison. E, Price, kurde no, ten Poison jest naprawdę denerwujący. I Poison, i Poison, dobra, i mamy Poisona. No ale zobaczcie, jak to mi kosi, jak to mi po prostu kosi, no nawet nie niszczy, tylko już kosi. E, kosi, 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 tak. E, dobra, jest ładnie. Zapik w odpowiednim momencie, jeszcze niż to wybierze. Okej, jest to mniej więcej, osiągnąłem mniej więcej to, co chciałem. E, tu się przyda Ice Wizard. Aha, level jeden, no tak, bo są challenge, już fajnie. O, Ice Wizard level dwa, no wykorzystam go sobie, no i go sobie wykorzystałem. E, kurde, dopuściłbym to jeszcze Price, ale niestety nie mogę. O, ty cwaniaczku, dobra, dwa kolektory, spoko. E, dla mnie to nie... Chociaż po... Halo, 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 co tu się dzieje? E, takie coś sobie puśćmy. Mm, no i ładnie, że to mu nie dało kolejnego eliksiru, tam tyle to podjechać i gites majonez, słuchajcie, gitara się ma. Okej, muszkieterka, to my sobie puśćmy muszkieterkę za muszkieterkę. Mm, ona akurat powinna tutaj wieży pomóc. Tu sobie puśćmy już... Ty, oj, kolego, co, co ty tu świrujesz? Kolega tutaj coś się za bardzo rozkręcił z tego, co patrzę. Ale dobra, to nie powinno być jakimś problemem. Tam sobie Poisona, chociaż nie no, jest problemem, to dużym, halo, dużym problemem. O co chodzi? Nie, on nas tutaj dojechał. Znowu się zagadałem. Brawo ja. Dobra, przegraliśmy sobie tą grę. No na odcinkach mi ewidentnie tutaj nie idzie za bardzo. No sorry, zagaduję się po prostu. A nie chcę, żeby te odcinki były po prostu nudne. Po prostu, że nie chcę, żebyście się nudzili, już lepiej, żebym robił chyba jakieś głupie faile, żebyście się nie godzili, żebym nie komentował. O, idzie sobie muszkieterka.
O, o, piecyk postawił. Żeby to nie było coś takiego, nie? Bo wtedy to po prostu nudne było. Tak się zagadam, trudno, zrypię jakąś akcję, nic się nie stało. Dobra, zagrajmy sobie naszym klasycznym deckiem, tym oto mm, z Princess. Chociaż skoro mamy Ice... Dobra, zapomniałem, tu to nic nie daje, tu legendy level jeden. Moje kochane Sparki. Dobra, Sparki, dawać mi, pokażmy tutaj moc Sparki, co tu da się zrobić tym Sparki. Kurde, ktoś mi na Steamie spami, zapomniałem wyłączyć tego Steama. Eee... Dobra, e, nieważne, już wszystko wyłączone. Dobra, kolektor za kolektor, spoko. Mi to odpowiada, chociaż nie, niestety nie zdejmę tego kolektora. Gdybym go wystawił kratkę wyżej, to by było fajnie, bo miał princeską mógł sobie pozdejmować ten kolektor. Mm-hmm. I co ja tu mogę zrobić? Okej, tak, ojej, znowu się zagadałem, znowu eliksir mi wcięło. Mm, no spoko, tak się kolega nasz chce bawić. Ja nie mówię, że nie. Tutaj weźmy sobie, sobie, sobie combo. Ojejku, dobra, princeska ocalała. Wszystko, co chciałem, w sumie ocalało. Tutaj leci sobie Wal Walkiria z, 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 z goblinkami. Okej, miło, miło. Dobra, nasz wizard dużo tutaj nie zdziałał, chociaż no bronił, tyle dobrze, a ta nasza Walkiria sobie to obija. Ładnie, zacnie, jeszcze zapas walniemy akurat mu eliksir kolektor i jeszcze więcej obrażeń, zadam może jeszcze raz, nie, nie pokręciła się jeszcze raz niestety. Tu sobie wystawimy kolektora i wyszliśmy zdecydowanie na plus w tej wymianie. Tylko tyle, że on ma więcej kolektorów, ale właśnie on ma tego mm, minera. Więc o, niedobrze, niedobrze. Smok zaraz pójdzie Lava Hound. No to będzie dla nas niemiłe. Mm, zdecydowanie niemiłe bym powiedział. Okej, wypuśćmy sobie coś takiego. O kurde, tu mogę mieć serio duży problem. E, coś takiego sobie wypuśćmy. I tylko czy to zniszczy mi tego e, Mega Miniona? Tak, zniszczyło Valkyria. Dobra, Valkyria jest w miarę ładnie, to sobie zapujemy. Chociaż ten zap, kurde, no nie wszedł taki chciałem. No niedobrze, słuchajcie, dawaj może... A, dobra, nieważne, musimy bardziej w ofensywę przejść, bo ten defense tam tutaj nie wychodzi. Mm, zwłaszcza, że tych, nie wiem, potrzebnie te kolektory próbuję tutaj stawiać. Dobra, masakra. Teraz, słuchajcie, full focus, jakbym był na jakimś lanie z Clash Royale, tak. Okej, panie Giancie. Oj, znowu za szybko troszkę, ale nic, to jest minimalnie, minimalnie. Spark już tu leci. Dobra, spróbujmy mieć wywalone na tę lawę. Mm, dobra, tak po całości, wiecie, tu sobie Wizard pójdzie i ładnie, i ładnie. Mm, to sobie jeszcze zapujemy dodatkowo i o to chodzi, proszę państwa. O to tutaj chodzi, to są prawdziwe place'y. Oj, jeszcze ten miner, oj, ojko, jeszcze tu, jeszcze próbuję to tragicznie, panicznie czymś obronić, ale no chyba koledze to nie wychodzi. No ładnie zagrał tym minionkiem, ładnie zagrałeś, aczkolwiek to nie będzie wystarczyć, to zdecydowanie nie będzie wystarczyć. Sparki w truciznę, spoko, idzie sobie Sparki prosto w ogień. Mm, dobra, wypadałoby kolejnego Wiza dołożyć. Ice Wizard, boże, jaki Ice Wizard? Wizard. E, czy to mi coś tutaj pomoże? To sobie też zapujemy. I jest, ładnie obronione, słuchajcie. Mm, niestety, kurde, nie strzelił, ale i tak bardzo ładnie, fajnie mu obiliśmy tą wieżyczkę.
Tu sobie już princeskę puszczę, że ona już biła się z tym, e, tak jak trzeba. Dokładnie, dobra, Walkiria, mm, okej, jest ładnie, będzie mnie tu próbował na trzy gwiazdki kolega pocisnąć, ale raczej wątpię, czy mu się to uda. Słuchajcie, puśćmy sobie coś takiego, puśćmy sobie tu Wizarda, po prostu na to miejmy wywalone, na to, co idzie sobie tam. Mm, ojejku, dobra, coś takiego puśćmy. Eee, o kurde, tu potrzebujemy princeski, princeska, szybka princeska. Dobra, princeska poszła w ruch, dobra, nasz Giant sobie to pobija jeszcze z jeden strzał, żeby dał, dobra, super, o to mi, słuchajcie, chodziło. Eee, tu sobie idzie takie coś, no dobra, tu sobie wpuśćmy więc Walkirię. Mm, jak mamy tu Walkirię, ona to powinna ładnie zjechać. Dobra, mamy Walkirię, pojedźmy, słuchajcie, po całości. E, nie ma lipojejku, ale Wizarda wpuściłem. Dobra, nic się, nic się nie stało, to już jest good game, on nie ma żadnych budynków. Także thanks, nawet nie muszę tu... A to cwaniaczek. Się żeś wycwanił, kolego, no dobrze, że... Oj, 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 ej, przegrałem. Boże. Przepraszam, że tak słabo gram. Nie wiem, co się dzieje. Jak jeszcze na telefonie wygrywałem po siedem osiem tych challenge'y, to teraz... Nie wiem, na telefonie cały czas jechałem po sześć siedem minut challenge, a tutaj proszę, zero. Jeszcze tak na odcinku pięknie. Aż nie wiem, czy to wrzucę po prostu, to jest tak masakrycznie źle mi to idzie. Dobra, otwórzmy sobie tą skrzynkę, no trudno, no trudno. Ech, te dwie karty za dziesięć gemów. Tak. Ale dobra, nie, nie ma się co smucić, słuchajcie, aż boję się, nie, nie pójdę na arenkę, boję się pójść na arenkę. Pójdźmy sobie może Friendly Battle, Friendly Battle, chociaż właśnie, jeszcze pozdrowienia, dobrze sobie przypomniałem, będzie tak w środeczku, już dajcie mi chwileczkę, słuchajcie, przepraszam, to robię teraz, po prostu zapomniało mi się troszkę. Mm. Okej, już, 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 już mi dajcie. I wydaje mi się, że jeszcze przed odcinkiem sobie pozdrowimy kilka osób. Także słuchajcie, pozdrawiam X Mrocznego R, Pawła, Karola Ninja S, em, nie, Karola, Karola i Wojtka. Nie, Paw, przepraszam, X Mrocznego R, Pawła i Karola, następnie Wojtka S, Ninja i Maxa. Także was serdecznie pozdrawiam, przepraszam za to, że się przejęzyczyłem. Także dajmy sobie Friendly Battle, zobaczymy, czy ktoś dojdzie. Jak nie, to sobie pójdziemy jeszcze na, nie na Grand, tylko na Classic Challenge'a. Grand to może jeszcze zrobimy sobie drugi odcinek z Grand Challenge'u, bo pierwszy naprawdę bardzo wam się spodobał. Także super była aktywność pod tym Grand Challenge'em, zobaczymy, może lepiej pójdzie, bo naprawdę gdybym miał robić Grand Challenge z czymś takim jak teraz tutaj ten Classic Challenge mi wyszedł, to jest masakra, naprawdę nie wiem, co się dzieje, że tak beznadziejnie gram, ale trudno, słuchajcie, dobra. Ryzyk, fizyk, po to to jest, zagrajmy sobie jeszcze tym deckiem arenkę, słuchajcie, tym deckiem sobie pociśnijmy arenkę, a mnie nos swędzi, naprawdę, nie wiem, czemu na, zawsze na tych odcinkach mnie swędzi nos.
Dobra, trdzy, twrdzy, z panem Twrdzy sobie gramy mm, z remixa. Mm, okej, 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 okej. No, no dobrze, pan taki sposób ze mną chce pogrywać. No okej. No dobrze, oj, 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 Inferno Tower, no to jednak dobrze ze mną pograł. Chociaż ten zap niepotrzebny, tylko zmarnowałem eliksir. Chociaż no tu niby teraz ten, czuję, czuję brak tego mega miniona miejscami. Dobra, to już nie powinno dolecieć do mojej wieży. On jako, że nie ma Inferno Towera, to ja tu spróbuję zrobić jakieś combo. A wydaje mi się, że combo tego typu będzie tutaj całkiem... Ojejku. Ja, ja nie wiem, ja, ja, to ja po prostu... Po prostu nie wiem. Nie wiem, co się dzieje, że na tym odcinku. Tak, to jest po prostu dramat. Inaczej <laughs> tego nie nazwę. To jest, to jest dramat, kurde. E, I tyle, nie? Naprawdę, to co ja robię, te akcje, to chyba nigdy nie było aż takiego odcineczka. Dobra, jak na razie wyszło minimalnie lepiej dla nas, naprawdę tylko i wyłącznie minimalnie. Mm, poczekajmy może na jeden ruch, mamy obaj mniej więcej tyle samo eliksiru. Przynajmniej... Dobra, znowu Lumber, e, no znowu po prostu Jacka sobie puścił chłopak. No ten Jacek nas tu leciutko teraz, no dosyć mocno, w sumie to jest Jacek, Jacek ma obrażenia. Okej, Lava Hound, spoko, czyli musimy polecieć, słuchajcie, naziemnymi, naziemnymi lecimy, zdecydowanie naziemnymi. Mm, kurde, no i ten Inferno, Inferno jest bardzo niemiło dla nas kartą, ale dobra, Price'a udało mi się w miarę dobrze wypuścić, także ten Price przynajmniej chociaż trochę mi odrobi to, co wcześniej pobijała tamta jednostka. E, co Jacek pobijał, właśnie Jacek. Miałem na myśli Jacka, mówiąc tamta jednostka. I dobra, i tu sobie puśćmy nasze super... Nasze super duper combo. I okej, idealnie jeszcze zmrożona ta <laughs> lava hound między młotem a kowadłem, tak? Także ojej, oj, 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 oj. Co jeszcze poisona zrzucę, bo to po prostu aż niebezpiecznie się, słuchajcie, przez chwilę zrobiło. A ja wolę mieć sytuację bardziej opanowaną, aniżeli nieopanowaną. E, dobra, takie coś, takie coś i... I, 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 i takie coś. Pum. Dobra, no niestety muszkieterka i Ice Wizard, o kurde, aż tak fajnie jest z sobą e, wcisnęli, że tak można powiedzieć, w siebie, że nie było ich widać w ogóle, ale dobra, dobra, nie jest źle, słuchajcie, jakoś mi to wychodzi w miarę dobrze. Dobra, dajmy sobie w ogóle kolektor, okej, ale teraz mi tu porobił sobie przewagę eliksirową cwaniaczek. Dobra, rzućmy na to Poisona. Wydaje mi się, że tutaj, żeby no po prostu nie miał aż takiej przewagi eliksirowej, bo ojejku, co za Gianta puściłem. Dobra, nieważne. Mm. Dobra, naziemnymi jednostkami go tu muszę pocisnąć. Yy.
No nie wiem, myślę nad czymś takim. Dobra, e, już weźmy sobie, postawmy tutaj muszkieterkę, postawmy sobie, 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 tak uświadom to sobie, sobie. Mm, postawmy sobie Ice Wizarda, postawmy sobie Poisona, wszystko ładnie tutaj trójmy po prostu, ojejku, no i nie potrujemy, to będzie chyba good game, słuchajcie. E, good game, czyżby good game? No dawaj, ja, Ice Wiz, Ice Wiz, Ice Wiz, no good game. Ech, czego ja się spodziewałem, że znowu mi nie pyknie. Dobra, słuchajcie, myślę, że nie ma co kontynuować tego odcinka dalej, po prostu idzie mi tak beznadziejnie źle, że to jest masakra. Także słuchajcie, jeśli odcinek się spodobał, możecie mi dać na pocieszenie tą łapkę w górę oraz komentarz, bo to po prostu jest masakra, co się działo. E, możecie zajrzeć również na mojego fanpage'a, tam też możecie da-, dać lajka dla pocieszenia, na pewno, no, będzie, zrobi mi się weselej, tak. <laughs> Także słuchajcie, już was nie zanudzam, już was nie zanudzam gadaniem, dzięki za oglądanie, cześć.